Cześć! Dzisiaj się przywitam jak człowiek, raz w życiu. Oglądamy właśnie y, plecy Alicji i witamy razem z nią w kolejnym odcinku. Zobaczmy, jak wszyscy ułożyli się w równej linii. Szok. Mam nadzieję, że dzisiaj już Małgorzata Maślanka nie będzie duchem i pozwoli nam żyć sam, sam, samemu, samym. Zawsze się zastanawiam, dlaczego moje odcinki zaczynają się yy, w nocy. Jest trzecia trzydzieści dwie w nocy. No ale dobrze, niech tak będzie. Co ci się... Aha, ty jesteś głodny. Ale tu masz żarcie. Możesz wziąć porcję, żebyś nie czuł się źle. Nie, nie, Małgorzaty nie słuchamy. Ale tu syf. Dobra, dzisiaj może skupimy się trochę nad umiejętnościami, bo o ile Hania w miarę sobie radzi, no to Adrian tak średnio. Proszę, jaki zapatrzony. O, i koniec. Aha. Dobra, ale nie musisz budzić siostry tylko po to, żeby jej powiedzieć, że jest... Aha, ona już wstała. A ty czemu wstałaś? Hałasy? Przecież masz drzwi. Strach przed potworem. Aha. Dobra, tak czy siak, które z was może wstać? Może Alicja, niech opryska potwora z łóżka. Poproś o dodanie otuchy, bo jest zawstydzona. Telewizyjna premiera? No dobra, możemy obejrzeć program przecież. No ale czemu panikuje? No nie proś nikogo. Miałaś rozmawiać z...
Dobra, to może najpierw to ty sobie coś zjedz. Po kolei, po kolei, bo ja się tu zajmuję oczywiście rzeczami, które nie są istotne. Jak zwykle. A ty co? To naprawdę boli. Gdzieś ty się znowu zraniła, dziewczyno?
Neebs.
Aha, to jedzenie jest już niedobre, zepsute. Hmm, nie. Nie, to, <laughs> to Julianna tylko. To nie jedzenie. Dobra, to też sobie weź porcję. Nie wiem, czy wystarczy jeszcze dla Makoi. Pozostało dwie, to jeszcze powinno wystarczyć. A ty w końcu jesteś ogarnięty, Boże, człowieku, no myślałam, że się nie doczekam. Co tu się wydarzyło? Zepsuło znowu. Już mi się nie podoba ten dźwięk. Aha, okej. Dobra. Ty idziesz do pracki. Ty już zjadłaś, czy jeszcze nie? No już prawie. To może postaraj się wykąpać, może zdążysz. Jak będziesz się ruszać z tym widelcem. Czemu wyjedzie przy tej lodówce? No ty, Alicja, to rozumiem. Ty zawsze jesteś nieogarnięta. W sumie. Oglądaj sport. Nie no, może zacznij tą premierę oglądać. No idź, to może zdążysz. No zostaw ten talerz, Jezus. No przecież już zjadłaś. Co to za nowy program? Mm. Fajne. Bardzo fajne. Zamianka. Mamy za mało łazienek w ogóle w tym domu. Żeby na każdego starczyło. Słaba kontrola pęcherza. Ciekawe, czy to będzie już tak cały czas, czy tylko jako dziecko. A ten co? Taki jakiś strój dziwny ma. Dyrektor do spraw ekologii. Nieźle. Dobra, panie dyrektorze, proszę pracować ciężko, chyba że coś musisz tutaj ogarnąć. Oczywiście logika. Czy masz coś na logikę? Dobra. Tyś, nie wiem, czy w ogóle... To zrobiłaś zadanie? Tak, masz szczęście. Dobra, Hania. Jest i ona.
Poproś o kąpiel. <laughs> Jaka smutna, że musi się zająć tymi dziećmi. No ale miałaś poprosić o kąpiel. Kąpiel. No dawaj, nianka. No, stanie się coś w tym kierunku, czy się nie stanie? Porzucony. A on ma jaką? Ciekawy świat, a ta jest niezależna. No halo. Wykąpie ktoś to dziecko, czy nie? Ciekawe, jakie wyrosną te dziecia-, dzieciaki. Ty, ty jesz coś, a jesz chociaż coś dobrego? No, aha. Coś niedobrego. Nieszczęśliwy. Dobra, poprosisz o kąpiel zaraz. Yy, może na razie sobie krąż po prostu. Dobra. Teraz trzeba byłoby coś zjeść. Czy mamy jakieś, jeszcze jakieś jedzenie w lodówce? O, cosik jest. Wspaniała, wspaniała, kiepska. To może weźmy to. To jest francuski, niech sobie to zje. A ty poproś o kąpiel w ciągu dalszym. Po raz kolejny. Sweetaśną ma tą sukieneczkę. Dobra, ten idzie się umyć. Spróbuj, a możesz nie używać pieluszki, tylko skorzystać z nocnika. O. Od razu będzie nam się tu ładowało parę rzeczy. Okejka. Talerz pewnie będzie miała w wyposażeniu, czy go wyrzuci? Odłoży ładnie, okej, super. A ten z kaczuszką. No to nieźle. Nie, nie, nie. Nie. No i koniec. A byłam na takiej dobrej drodze. Dobra. Ym. Dobra, co tu masz? Komunikację. No to może idź sobie z nią pogadaj. Dobra. Ty myślenie.
Aha. To sekundę w takim razie. Daj jedną zabawkę. <laughs> Jaka smutna. Myślę, że tutaj by się bardziej, no, wyobraźnia. O, nieźle, trzymaj głowę w jego ramieniu. Że ci wszyscy, dlaczego oni, nie wiem, wszyscy są brudni. Dobra, czy ona się już umyła? Tak. Dobra, to idź odrób zadanie. Odrabiaj lekcję. Ty możesz się iść w takim wypadku wykąpać.
Ah, Ibabna.
I może sobie z nim... O, pogadaj sobie z nim.
Nor Sapena. Oh, fool. Pana Lunkin. Oh, Sinara. Sabara de Wong. Shinoi. Oh, Snarka.
Czemu wszyscy są smutni? Ten czemu jest smutny? Mhm. Dobra, odwołaj tą nianię, bo my się nie wypłacimy. Odwołaj. Dobra, idź się pobaw na tej drabince.
Uh-huh. So, so.
Okejka. Któż to? Sebastian Piskorz. Nie wiem, kto to. Ale może by, możemy go poznać. Dobra. To ty sobie obejrzyj premierę, żeby spełnić ten... Co, on poszedł? Nie, stoi tam. No ciężko będzie korzystać z domku do zabawek w czasie rozbawienia, jak ona jest smutna.
Co ci się dzieje? A, głodny jesteś. Hmm. A ten z kim rozmawia od godziny? Dobra, ty już się umyłeś, więc skorzystaj z toalety. Zjedz coś. <laughs> Śmiesznie wygląda w tej czapeczce. <laughs> Dobra, ta się w miarę ogarnęła. Co jej tu trzeba? Też głód. Weź porcję. Okej, okej. Ta już śpi. Ta się ogarnęła w końcu. Więc ta też może iść spać. I ty zjesz i możesz iść spać. No i super. Co ty znowu tam masz? O Jezu, no nie. Schowaj się pod kocem. No i zasiadź tu. A ty wstań. Spać. To się będzie trzęsła pod tym kocem, tak? Przestraszona. No weź się odgarnij. Dobra, to weź sobie drzemkę zrób. <laughs> Śmieszna jest ta animacja. Może sobie odejdzie podczas drzemki. Koszmar. Julianna miała koszmar, w którym została porwana przez, przez obcych. Co za koszmar! Ale uważa, że był zbyt oklepany. Hmm.
Dobra, dobra, już ktoś wstaje. Dobra, już nie budź, nie budź, nie budź, nie biegnij, please, zostaw go, zostaw go, zostaw go, zostaw go, zostaw go. Idź. Tutaj? <laughs> Śmieszne są te pytajniki. Dobra. Idź tego potwora. Może coś jeszcze? Drzemka, sen? <laughs> Najśmieszniejsze jest idź tutaj?
Welcome to Rago Clark.
O Boże. No już, możesz iść spać. No to nie bądź przestraszona, no. Ile? Sześć minut jeszcze. Dobra, to idź spać teraz. Już nie jesteś wystraszona. Ty sobie odłóż tą książkę, idź spać, człowieku, jest pierwsza w nocy, no co ty? Do spanka. O, w końcu raz się udało ogarnąć. Bez paniki. No tylko Adrianowi cały czas tutaj się coś... Coś mu się tu ładuje cały czas. Mam nadzieję, że nie koszmary. Okejka. Czy ktoś jeszcze zamierza wstawać? Mam nadzieję, że nie. A ty co? Ty głodna pewnie jesteś. Tak, wiedziałam. Dobra. No a tej co znowu? To też siku. No szybciutko, szybciutko. Już ciemno w tym domu. Muszę te kolory jakoś pozmieniać. Ale najpierw zbieramy na komputer. Potrzebujemy komputer w tym domu. Makoa do pracki. Julianka do szkoły. W końcu jest ogarnięta. Może zdąży uzyskać dodatkowe zaliczenie, czy nie zdąży? Ostatnio i tak szybko poszło z tymi zajęciami. Dobra, ta jest głodna. Już wyciągam jedzenie. Spokojnie, spokojnie. Bez agresji, proszę. Postawię nawet na ziemi. Stop, stop. Nie wołaj, nie, nie, nie budź ludzi. Tylko weź sobie porcję. Makoa w sumie i tak wstaje do pracy, więc on musi coś wstać. A co ona, co on ma tutaj w tym wyposażeniu? Dobra. Czy ona ma coś w wyposażeniu, czego nie powinna? Nie, w sumie to nie.
Idź do pracki. Ten taki smutny, no Boże, o Boże. No, zmykaj do szkoły. No, w końcu. Okej. No to może posprzątaj tutaj. Jest jaka zdenerwowana. Szóstkowa uczennica, no pięknie. Bo my nie mamy kosza w domu. Faktycznie. Okejka. Co tutaj jest? Za mało ćwiczeń. Aha. No to czekaj, no to możesz iść na jogging. O, pobiegać. Ty sobie surfuj, oglądaj telewizję może. No dobrze, ty idź się zdrzemnij. Chociaż nie będzie już właściwie pożytku żadnego, to idź może spać. Ta by się chciała bawić, no to się baw. Baw się. Okej. Ty jesteś zestresowana. No to może jakieś fiku-miku? Nie, nie Małgosia. Mhm. A co tu się stało? Zatkany nos. Julianna ma problemy z oddychaniem. Mhm. Zrób kupę w panice. O nie! O nie! Co ja czytam?
Range. Warga to toe.
Czy można coś jeszcze w panice zrobić? To są jakieś hity na czasie po prostu. Nie, no i co mam z tym zatkanym nosem? Co ja mam z tym zrobić?
A ta co tak siedzi? Czeka na oklaski. Też sobie weź jakieś resztki. I zjedz. No i spróbuj sobie to zjeść. Nie spać. Leci z nóg. No nie leć z nóg. Dobra, idź się wykąp, a Hania sobie zje tutaj porcję. O. A to jedzą we dwie tutaj. Aha. Ta z półprzymkniętym okiem. No nie wierzę, Jezu, przestańcie. No to wstań, to zjesz. Jak będziesz leżeć, to nie zjesz. No to jest chyba logiczne. No czemu oni wszyscy są tacy zmęczeni? Mało wydajni są ci ludzie. Jak uroczo. Zapatrzeni obydwoje w talerze. Dobra, dobra, to idź spać, idź spać. Już, już nic nie chcę od ciebie. Muszę zrobić jakiś harmonogram kąpania. Albo drugą łazienkę. I komputer. Czy można w innym kolorze ten komputer? O, może być w takim. I proszę, jak pięknie. Co to jest? Maska na twarz. Zawiera maskę w płachcie. Mhm. No dobrze. Od dzisiaj Makoa i Julianna, nie, Julianna tylko, Julianna też, ale chodziło mi o Alicję, mogą w końcu pracować w domu, nie martwiąc się o to, że, że nie będą mogli spełnić swoich marzeń. Pięknie to zabrzmiało. Nowe biurko i już usyfione. Ojej, to nie wygląda y, zbyt... Y... <clears throat> To może to położymy. I na przykład o, będzie mniej miejsca na kładzenie tu innych rzeczy. Włącz aurę emocjonalną. Włącz aurę emocjonalną.
Tylko że jaką to aurę emocjonalną? Oszołomienie. Tak? A może nie? Nie wiem. Oprócz tego, że zgniły nam rośliny, to wszystko jest w porządku. No. I kupiliśmy w końcu komputer. Jeszcze go dzisiaj nie użyjemy. Ale w następnym odcinku już będziemy korzystać z niego pełną parą. Yy, dalej będę rozwijać umiejętności. Jeżeli chodzi o Adriana i Hanię, żeby, żeby ogarnęli się tutaj do tych urodzin. Jeszcze im do dwa dni zostało, to niedużo. Alicja ma urodziny? Nie. Będzie stara. Co ta się wyspała piątej? No to jutro urodziny. Alicja będzie dorosła. Nie wiem, jak ja to przeżyję, ale, ale może jakoś się uda. No, no to może pooglądajmy y, zdenerwowaną y, tą Juliannę. Nic nie widać przez cenzurę. O, już widać. Wcale nie taka zdenerwowana. Dobrze, w takim razie do zobaczenia. Do usłyszenia. Czy jakoś tak. Pa!